Siemanko wszystkim! Wtorek. Zdaje się, że dwudziestego pierwszego maja. Dwa dni po mojej najdłuższej trasie. trzysta dwadzieścia trzy kilometry. Dzisiaj trochę o tym będzie, ale nie tylko. Dwa dni zrobiłem sobie przerwy od roweru, a jeździć można było, bo pogoda była dosyć, dosyć pozytywna. Natomiast przechodzą ostatnio burze. Efekt jest taki, że jest mokro, grząsko. Zanim zacznę się chwalić i puszyć, czego to ja niby nie dokonałem, chciałem bardzo serdecznie pogratulować wszystkim widzom, którzy brali udział w Tour de Silesia w tą sobotę, kiedy ja jechałem swoją trasę. No panowie, niesamowity wyczyn. I to bez względu na to, jaki dystans żeście wybrali, jesteście wielcy. Super sprawa, no moje gratulacje. Dobra, a wracając do ulubionego mojego tematu, czyli do mnie. <laughs> Nogi dosyć fajnie mi się zregenerowały przez te dwa dni. W ogóle jestem zadowolony z tego, jak to przebiegło, bo żadnych bóli kolan. Tego się najbardziej obawiałem. Jak kojarzycie, może nie tak dawno robiłem tam sto osiemdziesiąt chyba, czy jakoś tak i, i skarżyłem się na, na ból w prawym kolanie pod koniec trasy. No i właśnie się bałem, że, że coś mnie może dopaść tego rodzaju. A tu o dziwo kolana elegancko. Żadnych dziwnych, nieprzyjemnych bóli. Wszystko ok. Wiadomo, że trochę, trochę, no, <laughs> mięśnie były dosyć zmęczone. Kark zesztywniały, tyłek obolały. Pomimo tego, że miałem całkiem dobre siodełko. Pokażę wam je za chwilę, bo to siodełko z Rudego.
Ale założyłem je dla testów do szosy. No i idźże stąd. Na siedemdziesiąt kilometrów i stwierdziłem, że jest na tyle fajne, że zrobię na nim... Co tu się stało? Gdzie ja tu wyjechałem? Jest na tyle fajne, że zrobię na nim ten długi dystans. Spoko miejsce. Znacie je. Siodełko. Siodło ze stajni W T B. Model Pure. O ile dobrze wymawiam, jeśli nie, to i tak nieważne. Siodło jeszcze wygodniejsze od modelu Rocket. Jest cięższe, jest masywniejsze. Jest no takie bardziej mięsiste. I powiem Wam, że w M T B sprawdza się to świetnie, bo dodatkowo jeszcze tłumi te wszystkie drgania, nierówności z terenu i tu się sprawuje naprawdę dobrze. A założyłem na, na tą trasę do szosy, chciałem zobaczyć jak, jak będzie. No zaryzykowałem. Dało radę, natomiast w szosie go nie zostawiam, bo jednak jest za miękkie, a wbrew pozorom bardzo miękkie siodło na długich trasach to nie jest rozwiązanie, bo, bo też może uwierać i przeszkadzać. Przejechać przejechałem, ale, ale zostaje jednak w rudym, bo tu się będzie sprawowało o wiele lepiej i tu, tu będzie działało o wiele lepiej. Tu nie ma co pędzić. Tym widokiem trzeba się cieszyć.
Taka krótka, lokalna wycieczka dzisiaj. W zasadzie tylko po to, żeby nogi trochę rozruszać. Sprawdzić, czy można już się wybierać w jakąś trasę. <laughs> Co prawda nie tak długą jak ostatnio, ale mam ochotę sobie skoczyć w góry w najbliższym czasie. Oby tylko pogoda pozwoliła. Opracowałem sobie trasę już. Kilometrów może nie będzie wiele, ale za to będzie trochę przewyższeń. O ile tylko nogi dadzą radę wszystko podjechać oczywiście. Kurde, lubię dźwięk tej piasty.
No, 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 nie rób mi tego, Rudy. Dobrze. No jeszcze taką ścieżką, podziwiając skały. No i trzydzieści sześć kilometrów, godzina pięćdziesiąt pięć. Na średnią nawet nie patrzę, bo dzisiaj jazda relaksacyjna. Zresztą chyba już większość moich jest relaksacyjnych. Albo to takie tłumaczenie dla słabych średnich. Ups, miałem nie narzekać na średnie, sorry. No i tak, film się prawie kończy, a ja w sumie niewiele powiedziałem o tej mojej trasie trzysta. A to dlatego tak naprawdę, że może to głupio zabrzmi, co teraz powiem, ale nie zrobiło to na mnie takiego wrażenia, jak myślałem. Jestem zadowolony, że, że się udało, że dałem radę. Natomiast o wiele większą satysfakcję czułem, jak w zeszłym roku zrobiłem te dwieście siedemdziesiąt tam osiem bodajże po górach. Wtedy powrót to był taki na, na endorfinie, cały ucieszony, że, że pętla wyszła, że, że objechałem sobie góry. A tutaj wracałem taki, <laughs> to chyba nawet na filmie widać, lekko przymulony pod koniec już byłem. Taki no jadę, no, no udało się, ale okej, no. Bez rewelacji. <laughs> Czyżby to było za małe wyzwanie? Za proste? No nie wiem. A po prostu, albo może po... zwyczajnie już zmęczenie ze mnie wychodziło później. Tutaj przeszło to jakoś bez większego echa, szczerze mówiąc.
Taki kolejny punkt na liście, który po prostu odhaczyłem, że został zrobiony. I tyle. Może jakby to się odbyło znowu w górach, to jednak satysfakcja by była większa, bo, no bo wydaje mi się, że pokonanie gór daje o wiele większą satysfakcję niż przejechanie płaskiego odcinka. Może. Źle nie jest, ale no właśnie, jest jakieś ale. <laughs> Może kogoś zainteresuje kwestia bardziej logistyczna mojej trasy. Mówiłem, że będę do niej <laughs> nawiązywał. To tak, budzik miałem nastawiony na trzecią trzydzieści rano, e, trzecią dwadzieścia pięć albo dwadzieścia, już nie pamiętam. I tak się obudziłem o trzeciej. Jeszcze chyba z dziesięć minut poleżałem. Stwierdziłem, że nie ma sensu, wstaję. A czemu tak wcześnie, skoro wyjeżdżałem przed piątą? Bo jeśli na pewno zdarza wam się wstawać wcześnie rano, dobrze wiecie, że z rana czas niesamowicie ucieka. Ani się człowiek obejrzy i już gdzieś kwadrans zniknął. A chciałem na spokojnie sobie jeszcze przygotować jedzenie na drogę, picie, posprawdzać wszystko, czy mam jeszcze. Standardowo już wypiłem kawę z mlekiem. Tym razem zjadłem kanapki rano. Taką miałem ochotę i tego się trzymam, że na co mam akurat smak przed trasą, to sobie jem. Na drogę wziąłem chyba cztery żele energetyczne, z tego zjadłem dwa. Wziąłem cztery batony owocowe własnej roboty, zjadłem dwa. Wziąłem trzy banany, zjadłem dwa. I wziąłem pięć bułek takich niedużych z wędliną, no to zjadłem cztery. Jak widzicie, jak widzicie, sporo żarcia. Ja wiem, że większość z was jechałaby na lekko i nic ze sobą nie brała. Wszystko po drodze kupowała. A ja, jak już kiedyś wspominałem, wolę jeździć ze swoim prowiantem, bo tak. Na chwilę obecną tak mi najlepiej pasuje. Spakowałem wszystko do, do mojej sakwy Arsenala.
Elegancko weszło. No i gdzieś przed piątą wyszedłem z domu i, i ruszyłem w drogę. A wróciłem przed ósmą wieczorem. Także wyrobiłem się przed ósmą, co było spoko wynikiem. Jeśli chodzi o samą trasę, to większość dróg w miarę spokojna. Najgorszy odcinek to zawsze jest od Miasteczka Śląskiego do Sośnicy, do Woźników w sumie. Ale żem se wjechał. Tam zawsze w kierunku Częstochowy jest ruchliwie. No i później tam jeszcze jeden jakiś odcinek na filmie wspominam, że myślałem, że będzie spokój, ale to też krótki kawałek był taki bardziej ruchliwy, a, ale ogólnie tak to drogi pod względem ruchu całkiem fajne. Kierowcy byli spoko, żaden mnie nie próbował rozjechać, co doceniam. Co jeszcze? No nawierzchnia dróg. Było trochę fajnych asfaltów, ale było też trochę... Kurde, nie w tą stronę skręciłem. A to nic. Było też trochę tragicznych asfaltów, co zresztą widzieliście. Rower w zasadzie spisywał się bardzo dobrze, gdyby nie dwie rzeczy. Raz, w Kleszczowie rozkopy i błoto, co mi trochę usyfiło napęd, a dwa, przewrócił mi się skubany i to tak niefartownie, że się skrzywił hak przerzutki. Właśnie jadę, po drodze jeszcze odbiorę przesyłkę z paczkomatu, nowy hak. Dało się jechać, ale już te biegi nie do końca były zmieniane tak jak trzeba. No i przesunęła się linia łańcucha przez skrzywiony hak, co powodowało później coraz większe obcieranie o wózek przedniej przerzutki. Czas powiedzieć sobie na razie. Liczę, że się Wam podobało, tak jak mnie za każdym razem, kiedy jestem w tym magicznym miejscu, jakim jest kamieniołom.
Do zobaczenia w następnym filmie. Hej!